Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Słuchajcie, ja się dzisiaj biorę za ogórki krokodylki. To jest taki przepis, który jest z nami chyba już z 15 lat. Wszyscy go uwielbiają, zawsze jako pierwszy schodzi na wszelkiego rodzaju imprezach. Dzisiaj zebrałam sporo ogórków w szklarni i wiem, że muszę je jakoś przerobić, bo nie jesteśmy w stanie tego przejeść i między innymi z nich zrobię właśnie ten przepis. Także zapraszam. Słuchajcie, bardzo chciałabym Wam podać autora tego przepisu, ale przepis swego czasu znalazłam kiedyś na forum chyba E-Dziecko albo Maluchy, nie pamiętam dokładnie, jest z nami 15 lat, ktoś go kiedyś wrzucił. Nie wiem kto, jeżeli znacie autora tego przepisu z tamtych lat, kiedy wiecie, jeszcze nie było social mediów i nie było w ogóle ani Facebooka, <laughs> ani Instagrama. Wtedy wszyscy swoimi przepisami dzielili się, nawet chyba blogów nie było, wszyscy dzielili się na forach. I tam właśnie go znalazłam. Jak pierwszy raz spróbowaliśmy, to już naprawdę co roku się u nas pojawia. Fantastyczny. Krokodylki dlatego, że robimy ogórki ze skórą. One mają taką specyficzny wygląd. Jest to przepis na ogórki marynowane. W zalewie octowej ona jest słodko-kwaśna i do tego bardzo pikantna. Mamy tam w środku czosnek, mamy płatki chili, mamy ziele angielskie, mamy pieprz, mamy też liść laurowy. I to wszystko razem będziemy, jeszcze mamy olej. One są takie bardzo specyficzne, są dość miękkie, ale mają w sobie taki element lekko chrupiący. Nie wiem, co w nich jest. Słuchajcie, znam takie osoby w naszej rodzinie, <laughs> które potrafią zjeść cały słoik. Ja też je uwielbiam. Także bierzemy się do pracy. Będziecie potrzebować tak naprawdę podzielić to na parę elementów. Najważniejsze jest, żeby mieć ogórki, które są jak najświeższe. Najlepsze do tego ogórki są małe. U mnie w szklarni były dzisiaj różne. Okazało się, że tak nie byłam tam 2 dni i te ogórki mam przeróżne i duże i małe. Zrobię z takich i z takich, ale wiem już z doświadczenia, że przez te ileś lat lepsze są ogórki duże. Ogórki 6 godzin temu zasypałam 3 łyżkami soli i one puściły wodę. Tę wodę, która z ogórków zostaje, będę po prostu odlewać do zlewu, ale też nie odciskam ich jakoś nie wiadomo jak dokładnie. Trochę tej wody spokojnie może zostać, ale nie za dużo. Odlewamy większość. One po tych 6 godzinach, minimum wydaje mi się, że około 4 godzin, ale ja zawsze zostawiam je tak na 6, 8, niech one sobie tam spokojnie namokną. Nawet jak weźmiecie taki kawałek ogórka, zaczynam się aż ślinić, jak o tym mówię, to one smakują jak takie, wiecie, świeżo zrobione, leciuteńko małosolne.
I teraz, kiedy tę wodę odlejemy, będziemy do nich przygotowywać naszą zalewę. Najpierw przygotujemy sobie czosnek i chili, które dodamy do naszych już odsączonych ogórków. Ja już odlałam tę wodę. Jeżeli chodzi o czosnek, to ja z reguły używam około 4 dużych ząbków czosnku. Tutaj mam sporo malutkich, ale takie 4 spore będą wystarczające. Ja nie lubię, żeby tego czosnku było za dużo. I robię tak, że oczywiście płaską stroną noża uderzam w ząbek czosnku. Najlepiej jest odciąć końcówki, wtedy w ogóle już najłatwiej nam schodzą te skórki. I potem płaską stroną noża kładziemy, uderzamy i potem jak już podniesiemy nasz czosnek, idealnie nam te skórki odpadają. Mój czosnek drobno siekam w taką drobniusieńką kosteczkę. Możecie go też tak naprawdę przepuścić przez praskę, ale ja chyba wolę taki, wiecie, przesiekany. On będzie dużo fajniej też w tych słoiczkach, jeżeli będziecie je pasteryzować, wyglądał. Najważniejsze, żeby nie były to duże kawałki czosnku, tylko żeby był taki drobno posiekany. Albo praska, jak Wam się nie chce siekać. Dobra, czosnek przesiekany. Dorzucamy go do naszych ogórków. Całość staramy się zmieść z naszej deski, żeby nic się nie zmarnowało. I za sekundkę sobie przemieszamy, jak dodamy chili. Teraz do naszych ogórków dodaję też 3 płaskie łyżeczki płatków chili. W zależności od tego, jak lubicie ogórki ostre, to tutaj możecie się pohamować albo dać jeszcze konkretniej. Czasami używam płatków chili, a czasami używam świeżej chili. Moje chili w ogrodzie ciągle są jeszcze w większości zielone, także jeszcze czekam. Może w kolejnej partii zrobię takie, ale z płatkami chili są fantastyczne. Ja już, słuchajcie, zaczynam czuć te zapachy czosnku i chili, także super. Odstawiam teraz moje ogórki, tylko jeszcze je tak delikatnie przemieszam, żeby już pokryć wszystkie moje ogórki i czosnkiem, i płatkami. A teraz trzeba wykonać naszą zalewę. Słuchajcie, do zalewy będziemy potrzebować szklankę octu, pół szklanki wody, za sekundkę ją przyniosę, szklankę cukru. Dorzucam tutaj łyżeczkę ziela angielskiego, łyżeczkę pieprzu. Mam tutaj, ja z reguły daję 3, ale mam świeże, dorzucę sobie 4 listki laurowe, świeżo też zerwane w ogrodzie. Takie zioła najlepiej wykorzystać. I do tego dodajemy jeszcze 6 łyżek oleju. Ja tutaj mam oliwę z oliwek, ale o takim bardzo neutralnym smaku. Natomiast możecie spokojnie użyć oleju roślinnego.
No dobra, jeszcze pół szklanki wody. I słuchajcie, całość wstawiamy na nieduży gaz, tak żeby nam się całość cukru rozpuściła i tylko do tego momentu potrzebujemy mieć to na gazie. W zależności od tego starajcie się, żeby też nie dawać tego na duży gaz, żeby nam to wszystko, <laughs> wiecie, jaki będzie zapach po tym occie w domu. Najważniejsze, żeby cukier się rozpuścił. Widzę, że cukier się już rozpuścił. Ja tylko przestawię wszystkie moje przyprawy. Uwielbiam sobie tak rozstawiać przyprawy w różnego rodzaju miseczkach do gotowania, po prostu mieć wszystko pod ręką. Słuchajcie, bierzemy naszą zalewę i gorącą zalewamy nasze ogórki. To jest bardzo istotne. Ona jest taka lekko tłusta, daje mocno octem, ale będzie też do tego słodka. I staramy się tak zamieszać, żeby wszystkie ogórki jak najbardziej były nią pokryte. I w tej formie, w tej naszej misce zostawiamy te ogórki aż do momentu, kiedy ostygną, mniej więcej około godziny i po godzinie będziemy je przekładać do słoików. Możecie to oczywiście zrobić tak, że przekładamy je do słoików, przelewamy całą naszą zalewę już wystudzoną i po prostu przechodzimy do pasteryzacji. A możecie też wystudzoną zalewę z ogórkami włożyć do dużego słoja i wrzucić sobie też do lodówki. My akurat dzisiaj mamy taki plan na nie, bo wiemy bardzo dobrze, że nie ma <laughs> sensu ich pasteryzować, bo znikną szybciej niż jest do tego potrzeba. Także to jest nasza metoda. Natomiast jeżeli robicie ich większą porcję, to oczywiście można je pasteryzować. Można to robić na dwa sposoby. Nakładamy nasze ogórki, najpierw same ogórki, odsączamy i wkładamy tak bokiem do naszych słoików. Potem zalewamy zalewą, starając się jednak rozłożyć te wszystkie przyprawy porówno do wszystkich słoiczków. Zakręcamy, wkładamy do garnka na jakiejś ściereczce i od zagotowania wody około 10 minut pasteryzujemy. Ja nie jestem fanką pasteryzacji w garnku, bardzo lubię pasteryzować w piekarniku i robię w ten sposób, że słoiczki zakręcone z tymi samymi ogórkami wstawiam do piekarnika, nastawiam piekarnik na 110 stopni i od momentu, kiedy te 110 stopni już widzę, że się nagrzeje, też pasteryzuję je przez jakieś 20 minut i to jest w większości przypadków wystarczające. Potem wyłączam piekarnik i daję im spokojnie ostygnąć. Tylko u nas właśnie był taki problem, że nigdy te ogórki za długo nie dotrwały. Może ja nie zrobiłam wystarczającej ich ilości. Wydaje mi się, że najsmaczniejsze wychodzą właśnie, kiedy są takie malutkie, takie, wiecie, takie idealne ogóreczki. Obcinamy tylko właśnie ten element z kwiatkiem, element z ogonkiem i przekrawamy. W zależności od tego, jak lubicie, można je przekroić albo na 4, albo na 2. Wydaje mi się, żeby to były prawdziwe krokodylki, to powinno się je przekroić tak na pół, wtedy byłby idealny krokodyl. Natomiast u nas bardzo często wszyscy chcieli, żeby one były pocięte na 4, szczególnie jeżeli są troszeczkę większe. Godzina minęła, nasze ogórki są już zimne. Słuchajcie, ja po prostu przechylam nasz słoik <laughs> przyszłych rozkoszy podniebienia i zaczynam wrzucać po kolei ogórki.
One tutaj powinny wszystkie wejść. Chodzi o to, żeby je ciasno zapakować. One będą coraz bardziej miękłe i są takie, to jest bardzo, bardzo ciekawe, nie są takie chrupiące, są lekko miękkie, ale nie są takie sflaczałe. Więc to jest idealna konsystencja. Leciutko potrząsam, przerzucając je. Oczywiście jak tam złapię jakiś listek laurowy, to od razu też wrzucam. I pakujemy gęsto. One powinny mi wszystkie tutaj wejść dzisiaj do tego dużego słoja. Słuchajcie, ilość ogórków byłaby idealna, gdyby nie to, że Michał mi tutaj kilka wyjadł już jak leżały w tej zalewie, bo one są już nawet teraz przepyszne. Oczywiście mocy nabiorą, jak będą chwilę stały w naszej zalewie. Zalewę przeleję sobie tutaj do mojej miarki. O. I całość do słoika jeszcze nad miską, żeby nic się nie zmarnowało i nie wylało na blat, wlewam do słoja. Jeszcze tutaj mam resztkę i widzę, że na dole jest sporo czosnku, także jeszcze raz tutaj przeleję i będziemy mieć ilość idealną właśnie na te nasze 2 kg prawie, plus te zjedzone. W tej formie, ponieważ już tutaj jest to wszystko chłodne, wstawiam już sobie do lodówki, niech one się przegryzają, zobaczymy, ile wytrzymamy. Natomiast oczywiście, tak jak Wam mówiłam, możecie wziąć się też za pasteryzację i przygotować sobie te ogórki na resztę sezonu. Natomiast one są genialne jako taka przystawka postawiona przy grillu, jak przychodzą do Was goście, naprawdę schodzą wyjątkowo szybko. Słuchajcie, jestem bardzo ciekawa, jakie Wy najbardziej lubicie przepisy na przetwory z ogórków. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli macie swoje sprawdzone przepisy, to oczywiście też wpiszcie je dla innych, będą mogli pokorzystać. Może macie jakiś taki tajemny, rodzinny przepis, którym chcielibyście się podzielić. Ten z nami już jest tak długo, że niesamowicie się cieszę, że już jutro będę próbować pierwszych. Jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, dajcie oczywiście kciuki w górę, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału i wciśnięciu dzwonka, żeby dostawać powiadomienia o nowych wideo, które pojawiają się we wtorki o 9, w czwartki o 16 i w niedzielę o 9. A ja zabieram mój słoik do lodówki. Na razie.